Dzień dobry, witam Państwa w wywiadzie gospodarczym. Naszym gościem jest dzisiaj pan Paweł Strączyński, wiceprezes Banku P K O S A. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, bardzo mi miło.
Yy, zacznijmy od transformacji energetycznej. Polska przechodzi taką, przechodzi transformację energetyczną, coraz więcej energii produkujemy z wiatru, ze słońca. Zielona energetyka to również taki sztandarowy program Komisji Europejskiej. Z tym, że transformacja energetyczna wymaga olbrzymich nakładów. Szacunki są takie, że do dwa tysiące trzydziestego roku trzeba będzie zaangażować aż od jednego do jeden i siedem dziesiątych biliona złotych. Czy w ogóle w polskim sektorze są takie pieniądze i skąd Polska może je pozyskać?
Program tra- Transformacji Energetycznej Polski jest programem, który często porównuje się do programu odbudowy Polski czy całego wysiłku odbudowy Polski po drugiej wojnie światowej. Skala inwestycji jest ogromna. W tych najbardziej, najbardziej, może nie pesymistycznych, ale w tych najszybszych scenariuszach w przypadku przyjęcia pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć faktycznie do roku dwa tysiące trzydziestego będziemy musieli poczynić bardzo znaczące postępy, jeśli chodzi o dekarbonizację. Jeżeli pozostaniemy przy pakiecie Fit for forty, no to mamy analogicznie więcej czasu, więc tam prawdopodobnie do roku dwa tysiące czterdziestego, może nieco ponad rok dwa tysiące czterdziesty, faktycznie będziemy musieli wydatkować kwotę, o której mówił pan redaktor, czyli bilion, bilion trzysta do nawet biliona siedmiuset miliardów złotych. Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że nie ma odwrotu od transformacji energetycznej. Myślę, że co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Polska jest częścią Unii Europejskiej. Nie jesteśmy samotną wyspą, jesteśmy państwem położonym w centrum Europy, państwem, który, które jest, odgrywa znaczącą rolę, jeśli chodzi o gospodarkę europejską, gospodarkę Unii Europejskiej, więc chcąc nie chcąc musimy również dostosowywać się do regulacji, które są w Europie wprowadzane. I ostatnie, ostatnie miesiące, myślę, to już bardzo wydatnie unaoczniły, że transformacja energetyczna przez odnawialne źródła, właśnie do odnawialnych źródeł energii jest tą transformacją najwłaściwszą. I w najbliższym czasie rozpoczną się, mam nadzieję, Bardzo duże inwestycje zwią- związane z energetyką odnawialną. Mam tu na myśli morskie farmy wiatrowe, których budowę rozpocznie Polska Grupa Energetyczna wraz z duńskim Ørstedem, rozpocznie P K N Orlen z Nordwind i Polenergia ze swoim partnerem. Więc ma powstać w najbliższym czasie, to jest kwestia pięciu, pięciu, sześciu najbliższych lat, powstanie sześć i pół gigawata mocy na Bałtyku.
Jaka to jest część, jakie, jaka to jest część zapotrzebowania Polski na, energetyk-, na energię?
Więc te, te wiatraki, one będą w stanie docelowo zastąpić praktycznie cały kompleks w Bełchatowie. To są, to są porównywalne, to są porównywalne wielkości. Oczywiście źródła konwencjonalne, które dzisiaj mamy, są dużo bardziej stabilne, tak? Natomiast wiatr na Bałtyku, wietrzność na Bałtyku jest stosunkowo dobrze zbadana i przy odpowiednim zaimplementowaniu magazynów energii, które będą towarzyszyły inwestycjom w morskie farmy wiatrowe, myślę, że będziemy w stanie, będziemy w stanie docelowo tak ten profil energetyczny morskich farm wiatrowych, tak nim sterować, aby było to takie stabilne źródło energii. Przed nami również najbliższy czas, czyli budowa elektrowni atomowej, która docelowo ma zastąpić, ma zastąpić źródła węglowe i ogromny program również budowy źródeł rozproszonych. Ostatnie lata, właściwie, przepraszam, ostatnie miesiące unaoczniły, że oparcie się o węglowo, szczególnie o węglowodory, o gaz ziemny jest drogą donikąd. Rosja wykorzystuje zarówno węglowodory, jak i gaz ziemny jako broń, wywierając wpływ na, czy naciski na całą Unię Europejską. I absolutnie zgadzam się tutaj z ostatnią wypowiedzią pana premiera Sasina w Davos podczas Światowego Szczytu, Światowego Szczytu Ekonomicznego, że polska transformacja dzisiaj to powinna być droga bezpośrednio od węgla do źródeł odnawialnych z pominięciem paliwa przejściowego, jakim, mia- jakim miałby być gaz. I te miliard, te, ten bilion trzysta miliardów, czy bilion, olbrzymie, kwoty olbrzymie.
Olbrzymie, olbrzymie, olbrzymie pieniądze.
Oczywiście sama Polska nie byłaby w stanie sfinansować tak ogromnego, tak ogromnego programu. Natomiast do roku dwa tysiące trzydziestego z różnego rodzaju źródeł, przede wszystkim europejskich, jest przewidziane około dwieście trzydzieści miliardów złotych, więc to będą, bo to są pieniądze z polityki spójności, z instrumentu na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności, Funduszu na rzecz Sprawiedliwej Transformacji plus program K P O. Więc te dwieście trzydzieści miliardów złotych, które wejdzie do naszego systemu jako taki akcelerator programu transformacji w, porówna- w połączeniu ze środkami krajowymi. Myślę, że to będzie taki bardzo dobry impact na y, takie rzeczywiste nabranie tempa, nabranie przyspieszenia transformacji.
Ale budowania konsorcjów, banków, instytucji finansowych, żeby, żeby finansować tego przedsięwzięcia, jest chyba nieuniknione, bo to są jednak zbyt, zbyt duże pieniądze jak, jak na możliwości polskiego systemu, więc jak, jakiegoś typu konstrukcje finansowe, również z udziałem kapitału zagranicznego, chyba będą tutaj potrzebne, jak pan sądzi?
Panie redaktorze, ma, ma pan absolutną rację. Dwa lub trzy lata temu powstawała, czy rozpoczynała się inwestycja u wybrzeży Szkocji, około sześćdziesiąt kilometrów od wybrzeży Szkocji, farmę wiatrową, pod, morską farmę wiatrową podobną do tej, którą będzie budowało P G E razem z Ørstedem. I tam konsorcjum finansowe liczyło, o ile dobrze pamiętam, dwadzieścia osiem banków i dwie instytucje pozabankowe. Więc to wolumen, wolumen inwestycyjny jest bardzo podobny. Bierzemy jeszcze pod uwagę osłabienie złotego, inflację, więc, więc jeśli chodzi o złote, będzie to pewnie nieco więcej, ale to tego typu konsorcja będą musiały powstawać. Ale co jest, myślę, bardzo interesujące, zgłasza się już w tej chwili, jeszcze przed finalnymi decyzjami inwestycyjnymi, już zgłasza się kolejka inwestorów, kolejka banków, kolejka instytucji finansowych pozabankowych do, zarówno do, do inwestorów, jak i do, do kraju, do Polski, z, wyrażając ogromne zainteresowanie w uczestnictwie w tym projekcie.
No właśnie, bo są to inwestycje, które są chętnie podejmowane, czyli chętnie finansowane przez sektor finansowy, dlatego że chyba również akcjonariusze mają do nich coraz więcej sentymentu. I tu chciałem zapytać pana o, o sam o Bank P K O, bo Bank P K O S A współfinansuje re, re, realizację takich przedsięwzięć w energetykę odnawialną, na przykład budowę największej w Polsce farmy fotowoltaicznej. Jakie to ma znaczenie dla biznesu banku, a także dla jego akcjonariuszy?
Bank P K O S A jest absolutnym liderem, jeśli chodzi o finansowanie dużych projektów i finansowanie przedsięwzięć korporacji i dużych podmiotów gospodarczych w Polsce. Jesteśmy bankiem pierwszego wyboru i nasz udział w rynku on już wynosi prawie trzydzieści procent. Więc można powiedzieć, że co trzeci duży projekt inwestycyjny jest finansowany bądź współfinansowany, najczęściej współfinansowany przez bank P K O S A. My na te projekty patrzymy bardzo pozytywnie z dwóch głównych względów. Po pierwsze, projekty te wpisują nam się w przyjętą strategię i w przyjętą strategię E S G. Do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego Bank P K O S A y, chciałby zaangażować się w projekty nisko- i zeroemisyjne na łączną wartość co najmniej trzydziestu miliardów złotych. Oprócz tego chcielibyśmy obniżyć udział w nasz udział finansowy w aktywach wysoce, wysokoemisyjnych do poziomu poniżej jednego procenta całego portfela kredytów. I oczywiście można to zrobić na dwa, na dwa sposoby. My wybraliśmy sposób prorozwojowy, sposób rozwojowy, to znaczy będziemy zwiększali, yy, będziemy zwiększali w naszym portfelu yy, liczbę projektów nisko- i zeroemisyjnych. Dlatego, że bank P K O S A nie postąpi tak, jak postąpiły banki zagraniczne, to znaczy my z dnia na dzień nie wycofamy się, nie odetniemy finansowania aktywom wysokoemisyjnym. Zdajemy sobie sprawę z tego, że y, są to aktywa po pierwsze jeszcze przynoszące, jeszcze przynoszące zyski, po drugie są to aktywa bardzo ważne w polskim systemie energetycznym, a po trzecie odcięcie finansowania dla takich aktywów wywołałoby ogromne problemy finansowe dla grup energetycznych obecnych w Polsce, obniżyło ich możliwość finansowania z własnych środków, czyli wkładu własnego dla projektów nisko- i zeroemisyjnych, więc byłby to w naszej ocenie absolutnie strzał w kolano.
Panie prezesie, chciałem przejść teraz do, do polskiego rynku, ale już bezpośrednio rynku finansowego, rynku bankowego. Jesteśmy po publikacji wyników za pierwszy kwartał całego, całego sektora finansowego. Można powiedzieć, że to jest, obraz jest mniej więcej taki, jeżeli chodzi na przykład o kredyty, że kredyty mocno wzrosły. W Państwa przypadku bo był bardzo duży wzrost, jeżeli chodzi o kredyty dla firm dużych i małych. Jak według Pana ten rynek kredytowy będzie wyglądał, no, załóżmy w tym roku, zarówno jeżeli chodzi o firmy, jak i o klientów indywidualnych? Mam, mamy dosyć trudną sytuację, bo mamy i wysoką inflację, rosnące stopy procentowe, więc jak, jak pan to widzi? Czy, tutaj, czy ten rynek kredytowy w przypadku firm będzie coraz mocniejszy, firmy będą coraz bardziej ostrożne? Mamy jednak do czynienia z dużą, z dużą niepewnością, z dużym ryzykiem na rynku wywołanym zarówno no, takimi wskaźnikami makroekonomicznymi, jak, jak po prostu sytuacją globalną.
Tak, musimy podzielić cały koszyk na trzy grupy. Pierwszy koszyk to będą projekty związane z bezpieczeństwem państwa. To są projekty z, związane z transformacją cyfrową, projekty związane z budową sił obronnych naszego kraju. I są to projekty, które będą, będą prowadzone przez największe polskie firmy o stabilnej sytuacji. Myślę, że nie jest, nie jest żadną tajemnicą, że spółki Skarbu Państwa zeszły rok, no to zaliczyły do jed-, bardzo wiele spółek zaliczyło ten rok do najlepszych w historii. I my oceniamy, że te projekty, one będą przyspieszane I portfel kredytowy banku P K O w-, będzie tutaj rósł dość dynamicznie. Powiedziałbym nawet, że oceniamy, że to będzie bardzo dynamiczny wzrost.
Mimo tego, że koszt pieniądza się zwiększał, zwiększy, będą, mamy no, wysoką inflację i rosnące stopy procentowe.
Tak, tak, tak jest, zgadza się, zgadza się. Y, przypomnijmy tylko, że my rzeczywistą stopę procentową, która jest różnicą między stopą oprocentowania kredytów a inflacją, my ciągle mamy ujemną. Tak, bo jeżeli dzisiaj kredyt mamy średnio oprocentowany na osiem do dziewięciu procent, a inflacja obecnie wynosi w granicach czternastu procent, czyli realna stopa, realna stopa procentowa jest ujemna. Co do obecnej sytuacji, my oceniamy, że może ona potrwać około dwóch lat, bo jednak oczekujemy dalszego zacieśniania polityki pieniężnej właśnie w celu walki, w celu walki z inflacją, ale też mamy wszyscy nadzieję, w tym scenariuszu, w naszym scenariuszu bazowym inflacja już w przyszłym roku powinna spadać, dlatego że czynniki inflacjogenne dzisiaj, one też powinny wygasać. Oczywiście ogromne znaczenie będzie miał dalszy rozwój konfliktu zbrojnego za naszą wschodnią granicą. Jeżeli ten konflikt będzie eskalował, to oczywiście sytuacja może się diametralnie zmienić. Natomiast w sytuacji, kiedy, kiedy dojdzie tam do stabilizacji, stabilizacji rozumianej w ten sposób, że to niekoniecznie, że Ukraina wygra, tak, ale że sytuacja się uspokoi, to zarówno ceny surowców, jak i ceny energii powinny spadać. I to będzie, bo jest to dzisiaj jeden z najważniejszych czynników inflacjogennych. W, w momencie spadku tych cen też um, uważamy, że dość szybko będziemy mogli, będziemy mogli zaobserwować spadek inflacji.
Yy, Spadek inflacji, czyli będą spadały stopy procentowe, ale na razie mamy sytuację taką, że stopy procentowe rosną, co z jednej strony jest dobrym zjawiskiem dla banków, no bo rosną, rosną zyski odsetkowe, ale z drugiej strony rośnie ryzyko, że te kredyty, które jednak są kosztowne, będą coraz droższe, będą, będą, no, będą trudne do spłacenia.
Tak jest. I teraz właśnie... Tak jest. W tym drugim koszyku, który my określamy jako kredyty udzielane dla małych, średnich przedsiębiorstw, tam spodziewamy się również stabilnych wzrostów. Gospodarka będzie się rozwijała. Nasze ostatnie analizy wskazują, że P K B w tym roku w ujęciu średniorocznym powinno wynosić około pięciu, może nawet ponad pięć punktów procentowych. W przyszłym roku na pewno będziemy mieli do czynienia ze spadkiem dynamiki, ale to będzie ciągle rozwój na poziomie około trzy, trzy przecinek trzy procent, więc te projekty będą się rozwijały. Natomiast jeśli chodzi o kredyty detaliczne, tak jak pan redaktor zauważył, ze względu na bardzo duży wzrost rat może dojść do sytuacji, że jakość tego portfela będzie się pogarszała.
Ale na razie mam dobrą sytuację, bo jeżeli chodzi o spłatę kredytów, przynajmniej takie były wyniki za, za, za pierwsze miesiące, pierwszy kwartał, ta, te, te kredyty, zwłaszcza kredyty hipoteczne, były spłacane terminowo, bez, bez żadnych opóźnień.
Tak, kredyty hipoteczne w Polsce w ogóle charakteryzują się bardzo wysoką jakością. Polacy, szczególnie jeśli chodzi o kredyt hipoteczny, Bardzo przykładają ogromną wagę do terminowej spłaty tych kredytów. Więc koszty ryzyka za pierwszy kwartał, one były rekordowo niskie. I tak jak wspomniałem, my przewidujemy, że te koszty ryzyka wzrosną, natomiast one pozostaną według naszych prognoz na, pozostaną na tym takim stabilnym poziomie, takim jaki mamy założony w strategii pięćdziesiąt sześćdziesiąt punktów bazowych.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, panie prezesie. Naszym gościem był pan Paweł Strączyński, wiceprezes banku P K O S O. Dziękuję bardzo. Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.